Sprawie wieloletniego odurzania się przez pana wziewnymi środkami odurzającymi, w szczególności rozpuszczalnikiem nitro, co wpływa niszcząco na pana organizm, mając na uwadze troskę o pana zdrowie, a także negatywne oddziaływanie na środowisko, w którym pan żyje i mieszka, Stowarzyszenie Monar wzywa pana Wojciecha Suchodolskiego do poddania się dobrowolnemu leczeniu odwykowemu. A to dzwoniliście do tego Monaru, tak?
Ja dzwoniłem osobiście, rozmawiałem.
Tak? No i co?
I ona powiedziała całe te, że nic nie było takiego. Ja mówię, było tak, ja kończyłem terapię, mam dyplom, całe te wszystko. No po prostu jakby się coś działo, to proszę się ogółem na rozmowę jakoś przyjść, porozmawiać, co się dzieje. Taka osoba, po prostu ona nie będzie mnie zmuszała. Ja nie mówię, co ty kurwa siedziałeś, za co ty siedziałeś, za jakieś wałki, nie za wałki. Nagrywał filmy wcześniej, całe te, że on będzie starał się, on by chciał mnie gdzieś zamknąć, ogółem ciebie powinien zamknąć. On ma dwie jazdnie, jest tu i tam i pierdoli głupoty. Powinien sam się leczyć.
O.
Lecz się kurczę sam, a nie wtrącać się moje Wojtka życie. Wojtek i ja i Wojtek, ale zwłaszcza ja, żeby nie ja, to byby wszyscy poszliby na dno.